No to może zajrzyjmy do mapy. Co prawda nie będzie to święta mapa, ale jakaś tam mapa. Mapa. Slick Barracks. Okej, fajnie. Szczerze mówiąc, nie wiem po co te mapy, jakoś zbytnio ich nie potrzebuję. Chociaż może powinienem przywiązywać do nich większą uwagę, bo niekiedy się gubię. Hm. Tutum. Okej. Drzwiczki numer jeden. Wow! Whoops! Lepiej tu się zatrzymamy i teraz tutaj! Ha! Okej, tutaj coś jest też? Nie ma. Dobra, to będzie długie. O, tu można iść, super. Um, trochę się obawiam tego, co tu teraz będzie. Wiecie, może bomba mi się przyda. Save all. Tylko jedna? Poszaleliście, czy co? Okej. A, nie, nie, nie ruszajcie mnie! Siema stary, żyjesz jakoś? Wiesz co, ty lepiej może nie wstawaj. Okej. Mm. Wow! Nie wiem, jak ja miałem go tu uratować. Chociaż może, no zobaczymy. Siema. Przyjdziesz tu? Szybko. Bo ciebie też mogę za... O, żyjesz, ale jaja! Spoko. A, już wiem, po co ta bomba była. Dobra, mm, rozwal to. Hya! Whoops! E, e. Jest! Victory! Dobra, save'ik. Dobra, łudzie! Ratujcie się. Nie, no super. Wow! To ale akcja. Dobra, rozwal jeszcze tego sliga, a co mi szkodzi. Bang! W łepetynę non-stop. Cia, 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 cia. Tyż. Wyluzujcie trochę.
Hi. Hi. Hi.
No i ratujemy was! Zaraz pięćdziesiąt będzie ucieczek. No nie, no to jest po prostu dziwne. I kompletnie nie w moim stylu. Ale w Exodusie to chyba nie jest jeszcze tak dużo. Wow. Dobra, już nie będą strzelać, wstawajcie. Wow, nie to, nie to. Sorry, sorry, sorry. Wow, już zaczął, no wiecie, emosować. Możemy jeszcze kazać im przestać wtedy, gdy to robią, albo przeprosić właśnie. Mogę was uratować? Mogę, ale będę musiał tutaj gdzieś do góry lecieć chyba. A może i nie. Tutaj. A. No chodźcie, no. Jestem za miękki na to. Chodźcie, może was nie rozstrzelają nawet. Jakoś do nich nie strzelają, tylko do mnie. Okej. Save woli, chodźcie, chodźcie. Bang! pięćdziesiąt dwa, o nie! Do góry można? Nie. Chill out, man. Pum, pum, pum. Super! Pierwsze drzwiczki zaliczone. Teraz drugie drzwiczki. Um, powiedzmy, że zapiszę tu. A teraz będę zapisywał tu. Mylą mi się te wszystkie save state'y. Welcome to Block two. Fajnie. Au! O jedno już myślałem, że będzie po mnie, ale na szczęście nie. W nogi. Okej. Ła, ła, ła! Nie, tam nie idziemy. Okej, fajnie. Ja! A jednak idziemy tam. No cudne. Bryku, bryku! Tu i tam. I slick wyskoczy. Nie, chyba nie. O mój Boże, co ty tutaj robisz? Podłogę szoruję. Eee, ja! Fajnie. A tu kto wyskoczy? Nikt. Dziwne.
No już myślałem, że jeszcze niżej może. Miny? Eee. Sorry, stary. Ja zawsze i tak jesteś guburem, więc się tu zostawię. Ile namiotów? Zmiatam stąd. Wow. Fajne te przejścia w tle zrobili, nie? Mi się podobają. Pim, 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 pom, pom. Kimaj sobie dalej, mój drogi. Wow, no czyś ty zdurniał do miny strzelać? Jeny, co za kretynizm. O mój Boże, mój Boże, Boże. O, udało się, udało się. Ha, ha, ha! Tam jest tajemne przejście oczywiście, do którego ja się nie wybieram. Zajwiki, dalej jedziemy. Okej. Miłego dnia życzę. Oh shit. A tam nic nie ma na dole, tak? Super. Dobra, save all. I co, mam to rozwalić jakoś? Damn! Fuchs. Dobra, teraz... A, tędy można wejść. Hej ja! Wow, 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 wow! Co oni wszyscy tacy poddenerwowani? Shriekle? Czy jak to się tam czytało? Okej, fajnie. Nie może być. A nie przejdę tego normalnie bez tego ratowania tych trzech? Hija! Wow, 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 to było straszne. Siemanko. Nie no, ja nie zamierzam ich ratować. Nie psujcie mi planów. Yeah! <laughs> Dobra, może jakoś się uda, czekajcie. Bang! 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 Dobra, teraz na serio, czekajcie. Save'iczek. Pik. Okej. Jeszcze jedna mina będzie rozbrojenia. Będzie to konieczne niestety.
Ajajajajaj. Pęk, pęk, pyk. Z wyczuciem, z wyczuciem. No, super. Ła, udało nam się! Jakimś cudem. Okej. Super. W następnym parcie zajrzymy do drzwiczek numer trzy. Ty, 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 ty.